Yo, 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 witam was w kolejnym odcinku z tutaj naszej dystrybucji. W ostatnim odcinku udało nam się wyjść z kredytu, więc <laughs> to jest świetne. Okej, dalej. Nie pamiętam, chyba nie miałam żadnego celu ustawionego w tamtej grze. Myślę, że teraz aktualnie mogę sobie ustawić jakiś cel, który chciałabym spełniać. Mam 5 pracowników, 6 pracowników, 5 inżynierów i jako tako mi idzie. Przez to, że mogę w końcu, znaczy mogę dalej tam kapitał odkupywać od tych osób, które właśnie tutaj jakby mi go ukradły, znaczy pożyczyły pieniądze, żeby to zrobić. Tak, i wtedy wracam do swojego 88% tutaj tej kwoty, tak? Udziału, kurde, udziału, jakiej kwoty? Dobra, pójdźmy, żeby szybciej to szło. Dalej. Zarządzanie firmą. Mamy postęp, korzyści firmowe, tutaj został mi jeden, badania dalej idą. Finanse, transakcje, pożyczki, nie chcę żadnych pożyczek, niech mnie tam w masło pocałują, że tak powiem. Mamy na minusie wszystko 6%, 7%, 5%. Ciężko, ciężko będzie. Dobra, skok czasowy robimy. Teraz. Nie wiem, czy ja chcę. Bo mamy tak, 5 konceptów czy 6 konceptów, jak to wygląda? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tylko tak, konsola do gier, czyli 5 jest tutaj robionych, no i szósty by wypadało, żeby był. Czyli pierwsze co ja bym chciała... A, bo on robi te kontrakty sobie. Ile on tam ma w ogóle? Pokaż mi pracowników. Inżynier, projektant, kurczę. Dobra, niech mi ten leci na wakacje, na urlop. 2 dni go nie będzie. Musimy sobie kolejnego pracownika, znaczy tutaj biuro, stanowisko zrobić. Ale to może jakieś takie już lepsiejsze moim zdaniem. Bo zobaczmy sobie, tutaj mamy dla inżyniera, szybkość pracownika. Okej, to będzie super. To za 4000, także poczekamy, aż pieniądze będą. Kupię to stanowisko za 4000, weźmiemy nowego pracownika i puścimy kolejnego na urlop i będziemy tak zamieniać pracowników, żeby oni cały czas pracowali. Tutaj mogłabym kupić, bo kolejny pracownik zaraz tutaj, jakby tamten jest na urlopie, to nie byłoby głupie, moi drodzy. Tak chyba też zrobimy. Szukajmy nowego pracownika, inżyniera.
O, ten się nadaje. Bo mało kosztuje. <laughs> Mamy skok czasowy, mamy 36, już 37, utrzymujemy się na rynku, jako tako rozwijamy tą firmę. Na początku mieliśmy problemy, ale jest dobrze. Dobra, a gdzie jest ten kolejny pracownik? Czy jak to wygląda? Czekajcie, 4 tu mam. Ile ten koncept kosztuje? Konsola 10 tysięcy, o kurna. To jest w cholerę kasy. A gdzie mam pracownika? Aha, chory, mamy jednego chorego, dobra, rozumiem. To już rozumiem. Dobra, jak oni zapierdzielają, jak takie roboty małe. No ale dobrze, ten jeden pracownik ekstra jest super, bo wtedy będziemy mogli wysłać, jak tamten wróci, kolejnego pracownika, który pójdzie sobie na urlop i oni się będą zastępować, a potem zrobimy szóste i uda nam się zrobić super tutaj. Mamy skok czasowy po raz kolejny, czyli chyba wraca nam ten pracownik, który tam na urlopie był. Chyba. Tak. A nie, mamy chorych. Chory dwie osoby. Okej, czyli w sumie na razie nie musimy dokupywać stolika i nie musimy nic robić. Na pewno chcę ten koncept ogarnąć, żeby to miało ręce i nogi, czyli chcę stworzyć kolejny koncept z konsoli. Pierwszy koncept z konsoli, przepraszam, ale kolejny już nasz, czyli to będzie szósty. Wtedy 6 pracowników będzie pracować i super ekstra. Fajnie będzie, mówię wam. Wtedy będzie ekstra. Zobaczcie sobie, już mamy ile to jest na plus. Jeszcze on tam nam pracuje, koncepty robi, no i to jest świetne. Zobaczmy pracowników, czy któryś na urlop. No ten ma poniżej 40, kurczę. Fajnie by było go wysłać na urlop. No ale niestety musi tutaj pracować. Mają wodę, mają jakieś gry, mają różnego rodzaju rzeczy, które są super. Mamy 10. Dobra, teraz tryb budowania. No i tu mamy dla inżyniera stanowisko. Bo te stanowiska też trzeba powymieniać później. I mamy skok czasowy, czyli <laughs> kolejny dzień, szybki dzień. W ogóle fajnie, że w odcinku jednym potrafię zrobić kilka dni i kilka rzeczy, bo to świadczy o tym, że no po prostu to idzie. O, ty nie masz co robić, no tak. Nie wiem, rób toster. Niech będzie, rób toster. Też na szkolenia pracowników jest fajnie wysyłać, to też jest super. Już chyba 40% szybkości. Coś takiego, no. W ogóle nie wiem, jak to się... Czy można to na magazyn dawać? Jakiś coś? Można magazyn? Ui, rozumiem już o co chodzi. Koncept.
Dobra. Tutaj okej. I toster też zmniejszymy. Ale zbieramy na koncept teraz. 10 tysięcy, chłopaki. Teraz się musicie postarać mocno. Zbieramy 10 tysiaków na koncept. No i kurde, gdzie oni to będą mieścić? Zaraz, przecież to nie będzie miało racji bytu, jak oni tak szybko zapierdzielają. Dobra, skok czasowy. Mamy piątek. Myślę, że w niedzielę, w poniedziałek konkurent mikrofonu wydaje się odpoczywać do przodu. Czyli jemu weźmiemy toster i stworzymy mikrofon. Znaczy będziemy rąbać mikrofon. Dobra, już. Zaktualizowałam cenę. Bo to chyba dziennie się jakoś tam zmienia, coś takiego. W ogóle badania, jak nam przyspieszyło to wszystko. No bo wiadomo, jak te robią te paczki, to tak wychodzi. Uuu, kontrakt za tysiaka. Ty potrzebujesz chyba przerwy, mój drogi. Dopóki oni nie nazbierają, to... No i dobra, i teraz bezautomatycznie go, bo jak zrobi ten koncept, chociażby mu się udało, czy coś w tym stylu, to po prostu wyślę go na urlop. Osiągnięto limit i Sebastian że awansował na poziom i jest teraz na drugim, czyli oni sami mogą w sumie awansować sobie na poziom. Świetnie. Dobra, ten idzie na wakacje. A inżynier jeszcze musi to dokończyć. Jak dokończy, to wtedy... Nie inżynier, badacz. Nie. Projektant. <laughs> Tak. I musimy nazbierać 10 tysiaków, wtedy będziemy tworzyć nasz koncept. Osiągnięty limit. O! Czyli w sumie poczekajcie, jeżeli osiągnięto limit... Na razie jeszcze w sumie nikogo tak nie wysyłamy. Jakby to obmyśleć. Ale co jeszcze tam mogę z dekoracji? Aha, czyli coś dodali chyba. Oni aha, dekoracje pododawali. Okej, a tutaj ekspres do kawy. Tak, damy im ekspres do kawy, bo zasługują na to, są świetni. Wręcz najlepsi. Proszę, ekspres do kawy. Macie coś fajniejszego na plus, żebyście bardziej się cieszyli z tego wszystkiego. Dlaczego w ogóle jest limit tych sprzedaży tych mikrofonów? To mnie bardzo dziwi. Nawet mega mnie dziwi. Dobra, to już nie robisz mikrofonów. Rób toster.
Mamy dzień 41. Jest naprawdę świetnie. Aha, czyli mogą ustawiać warstwami. Ja się bałam o to, że nie będą mogli warstwami, że nie będziemy mieli miejsca. Mamy 8 tysiaków. Naprawdę super. Ale teraz by się przydało właśnie to trend. Urządzenia cyfrowe, ale my robimy e-booki czy coś tam. Nieźle. Bo mamy wszędzie po jednym koncepcie. Tak, bo tutaj jak mamy nie. Nie. Badania. <laughs> Mamy tą urządzenia, czyli smartfon, laptop, coś, o matku. Dobra, ciebie zaraz wysyłamy na... O, wysyłamy cię zaraz na urlop. Ale to zaraz. A nie szybko pracuję, zaraz przyjdzie ta ciężarówka też. Dużo razy zaraz, zaraz powiedziałam. Chyba o 17, tak mi się wydaje. O, powinna podjechać, mówiłam. Ale oni zapieprzają. Dobra, i teraz tak. Ten projektant skończył? Nie skończył. On musi do 11 chyba skończyć. Tak mi się wydaje. Chyba nawet jestem pewna. No, ceny się aktualizują. Oliwier rozważa wdrożenie sobie systemu śledzenia czasu. Niech polega na intuicji. No i super. I teraz ten Oliwier, nasz super projektant, leci sobie na wakacje. Na Malediwy. I będziemy sobie czekać, aż koncept będziemy mogli stworzyć. Znaczy już możemy, ale musimy poczekać, aż więcej pieniędzy wpłynie. No i mamy 12. Konsola do gier, sub, mal, play, playday, die, playday, niech będzie, playday 1. Jest super. Zalecenie projektu. O Jezus. Sub, mal, play, die 1. Jest super. Dalej. Zrób technologię potężną do gier. Okej.
Technologia na pewno musi być wysoko. Ergonomia i estetyka na tym samym poziomie. Myślę, że tak, że to będzie dobry koncept. Jeżeli nie, to spieprzyłam troszeczkę. No ale trudno. My nie mamy drugiego niestety tego gościa od... Wraca nam ktoś z urlopu. No, tak było. No tak, nie mam, nie mam. Wow. Dobra, projektanta zatrudnić. I też trzeba im kupić stanowisko. Proste biurko, projektant, badacz, projektant, badacz. Projektant, badacz. Tutaj też. No, trzeba im kupić takie wypasione za 5000. No. A środowisko 5. To jeszcze można patrzeć na środowisko, czyli takie 5000 musimy mieć. No, on pracuje biedny sam. No na razie sam, bo muszę uzbierać 5000 na stanowisko badawcze. Wtedy mogę myśleć. Bo jeszcze mam tutaj przecież miejsce, no i mogę zawsze stąd zabrać tutaj, a tutaj będą sobie zwykli pracownicy, tak? No i lecimy, lecimy. Skok czasowy. Ui. Ale fajna by była konsola z nazwą Playday One. No kurde. O, patrzcie, ten z badaczy. No nie ma gdzie. Ma to kurde. Dobra, za to 3,5 też mogę kupić, niech będzie. Ma to stanowisko. I jest ich dwóch teraz. I to idzie, bo obydwoje pracują. Jak będę miała te mieszkania tam, tam jak powiększę nieruchomości, w ogóle zobaczę, jak to wygląda. Płatność 12 tysięcy z góry i 11 tysięcy co miesiąc. I tu są, już ich jest więcej, tych takich przestrzeni jakby. W jednym się zrobi socjalne, tu będą pracownicy, tu na przykład będą ci badacze czy coś tam. Badacze razem z tymi, no to tak.
Dobra, ale ja... Co mamy tu? Mogę odblokować już koncepty. Ale na razie. Na razie niech się zbierają te punkty. Bo... No ja pierdzielę. Czyli jednak... Kurde. No to jest 80... <laughs> To nie jest dobrze. 83%. Dola. Teraz będzie słabo. Tak czy siak słabo, słabo, moi drodzy. Wow, na minusie, minus 65. Ale 3000 będzie do przodu. No to jest ciekawe. To będzie mega ciekawe. Czekajcie, czyli tostery w ogóle muszę zdjąć. Kto mi produkuje toster? Nie. Toster. Nie produkuj już. Śrubokręty rób. Nie wiem, rób ta co chce ta. W ogóle będę musiała ich... A, tu jest śrubokręt też, o matko. Nie wiem, konsole róbcie. No będę musiała też, jeżeli będę już miała tam ogarnięte, żeby poukładać ich tak, że na przykład dwóch typków, jak robię konsolę, to żeby stało koło siebie i tak po kolei ich, żeby właśnie nie mieć tej sytuacji, że ja nie wiem, kto co produkuje. To jest przykre. Masakra. I moi drodzy, robimy sobie ostatni dzień w tym odcinku. Mam nadzieję, że wszystko wam się podoba, to jak się gra toczy, to w ogóle jak się gra, jak to się wszystko ładnie rozbudowywuje. Mamy ekstra pracownika, ekstra stół, mamy drugiego ekstra pracownika, badacza i też ekstra stół. Mamy koncept na playa. Mamy również możliwość nowego kupienia badania. Możecie też wybrać, zaraz wam pokażę, jakie są badania i wybierzecie, jeżeli chcecie. Dobra, i teraz pokażę wam, jakie są badania. Badania na ten moment, które możecie mieć dostępne, jest to czajnik elektryczny, są to słuchawki, smartfon oraz piła tarczowa. Oczywiście możecie również, jeżeli chcecie, powiedzieć mi, a poczekajmy na przykład na blender albo na telewizor. W sensie na telewizor tak naprawdę, bo resztę muszę kupić. <laughs> Czyli możemy poczekać na telewizor i mówić, o kurde, to może być to. To Ania, czekaj i kupuj.
Także na spokojnie wszystko mamy 5000. Też będę chciała w następnym odcinku, żebyśmy dążyli do tego, żeby zmienić tą nieruchomość i tam już się rozwijać, żeby więcej było pracowników, więcej rzeczy, bo tutaj jak widzicie jest dużo miejsca, można upchać, ale nie jest to takie eleganckie, jak ja to mówię. Dlaczego jest jakiś kurde limit? To mnie, my gosh, obchodzi. Why jest limit dzienny? Nie do produkcji. Aha, czyli tutaj jak mamy stan magazynowy, to musimy patrzeć na to, żeby oni więcej tego produkowali. Okej. Bo widzicie, nie doprodukcja. Tu jest optymalny, optymalny. Nadprodukcja, mamy śrubokręta. Czyli ja sobie już ustawię, że kolega tutaj nasz nie robi śrubokręta, tylko co tam robił? Stan magazynowy. E-booki? E-booki też mam, a to wster? To też miała chyba jedna osoba. Zaraz zobaczę. E-booki są... Mi się wydaje, że każdy miał po jednym. On tam miał śrubokręt. Aha, czyli on produkuje raz to, raz to. No i to jest świetne. No i temu dodam to i e-booki. Myślę, że wtedy będzie super. Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i komentarz. I możecie dawać propozycje, czy czekam na telewizor, co odblokowujemy i jak w ogóle uważacie, co uważacie o tej grze. Ja się z Wami żegnam. Cześć i pa.